Cześć, witajcie. Dawno nie było odcinka. Otwieramy sobie jajeczko niespodziankę z Psiego Patrolu. Mój synek lubi bardzo Psi Patrol, więc mam nadzieję, że wydropię tutaj, słuchajcie, jakąś zabawkę z Psiego Patrolu. Trzymajcie kciuki. On bardzo lubi, jak każde dziecko, Psi Patrol, więc zobaczymy, czy mi się uda. Trzymajcie kciuczki. Zapraszam serdecznie i będą odcinki, więcej będzie openingów oczywiście na kanale, więc zapraszam serdecznie. Uwaga, jest to jajko. Proszę bardzo, czekoladkę wyrzucam, ale mamy, zobacz, jest, moi drodzy, zobaczcie, co mamy. Jak się nazywa ten piesek, ta postać Psiego Patrolu? To jest pytanie do was, ale Szymonek się na pewno ucieszy z tej zabawki. Bardzo się cieszę, że udało się ją wydropić. Sprawdźmy, co jeszcze tutaj są, jakie są zabawki w tym zestawie. Zobaczcie sobie. Patrzcie, jak dużo fajnych zabawek tu jest. Naprawdę mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem figurek jest i cztery takie bransoletki, więc naprawdę mega. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.